Zauważyłem bardzo, bardzo dziwną przypadłość, jeżeli chodzi o naszych rodaków Polaków, zwłaszcza w dużych miastach. Ludzie bardzo często wychodzą z psiakami w miejsca, które są im doskonale znane. Są to te same skwerki, są to te same parki. Jest to rutyna i rutyna może być dobrą sprawą, bo rutyną może być to, że się z psem wychodzi, ale już jeżeli rutyna jest związana z tymi samymi miejscami, a co za tym idzie, tymi samymi zapachami, wtedy już nie jest to zbyt dobre. Oczywiście nie każdy ma taką możliwość, jak my tutaj, hasania po prywatnym lesie, natomiast zdecydowanie trzeba pamiętać o tym, żeby te zapachy zmieniać, żeby te zapachy były cały czas nowe, bo tak jakbyśmy jedli cały czas to samo danie, jakbyśmy czytali cały czas tą samą książkę, również by nam się to znudziło. Czytamy różne książki, dajmy czytać różne zapachy, zbierać informacje psiakom z podłoża. Wtedy powoduje to, że są bardziej spokojne, mniej sfrustrowane. Do tego należy dołączyć bieganie bez smyczy. Jest to niezbędne, jest to kluczowe, aby jedno z drugim powodowało to, że pies jest na samym końcu zrelaksowany, kładzie się i leży i ma swoją głowę zaspokojoną.